Dzień dobry. W czterdziestym pierwszym dniu mojego doświadczenia kroków ku mnie samej. Wróciłam dzisiaj w to miejsce. Jak ktoś ogląda kroki, to poznaje. Dzisiaj mam pod opieką mojego wnusia, <laughs> który właśnie tam biegnie. Tam biegnie. Odwiedzamy dzisiaj właścicielkę tego domu. Wypiliśmy już kawkę. Jedną kawę, dobrą kawę. I takie moje kroki ku mnie dzisiaj. Wróciłam tutaj szukać serduszka. I niestety serduszka nie odnalazłam. <laughs> Nie odnalazłam. Być może jak wrócę tutaj czwartego. Tak. Oluś, idziesz zobaczyć tamten domek? Idź z ciocią, a ja jeszcze pochodzę sobie troszkę.
Koło huśtawki zgubiłaś?
Tak, tak. I gdzieś możesz popatrzeć. Po, hmm, po lewej stronie huśtawki. Może tobie uda się znaleźć, bo mi niestety nie. Pada deszcz i komary, pełno komarów. Tam idą do domku poszukać, a ja będę obchodziła. O, nie pada. Nie pada. Będę obchodziła tutaj te ścieżynki. Zobaczymy, zobaczymy co, co ciekawego dookoła w lesie. Mokro i fajnie. I tak ta cisza, która <laughs> przed chwilą była, została leciutko nadszarpnięta właśnie tak. Dzwoneczek, który, który wita gości. Ale tak to jest. Jak są dzieciaki, to jest i, jest i radość, jest i jest głośno, po prostu jest głośno. A ja idę dzisiaj po starych kątach. Fajnie tak przyjechać. Cichutko, nikogo nie ma. I pobyłam troszeczkę, szukałam tego mojego serduszka, ale niestety nie, nie, o kurczę, jest mokro i komarów jest mnóstwo dzisiaj. Mnóstwo komarów. Będę się tak otrzepywać, a Olek będzie dzwonił dzwoneczkiem. Będziemy mieli w tle dzisiaj dzwonek. Nasza cisza przerywana dzwonkiem. Tak. Odwiedziłam kota. Kotek dobrze się ma. Jak przyjeżdża właścicielka, to i kotek zadowolony. Najedzony, mruczy, czyli jest zadowolony. A ja po lesie, jak nie po jednym, to po drugim. Zawsze gdzieś znajdę sobie takie ścieżki, żeby było zielono i cicho. Wczoraj, wczoraj myślałam o myślach, a dzisiaj tak naprawdę Dzisiaj tak naprawdę e, przyszła taka refleksja, że przyszła refleksja po, po, po doświadczeniu, które, którego dzisiaj byłam świadkiem. A jak byłam świadkiem, to też tak jakby no było w moim polu. Płonie dzisiaj w miejscu, w którym nocuję, płonie dzisiaj przeogromna hala. Hala z maszynami, e, z butlami gazowymi, więc co chwilę jest jakiś, był, nie wiem jak teraz, czy już jest ugaszony ten pożar, czy nie. E, Małe wybuchy. I tak patrzyłam na, na przeogromną chmurę dymu, czarną, czarniutką jak smoła. Jak wszystko w mgnieniu oka może zostać zniszczone. Mamy coś i nagle nie ma. Nie ma jedna mała... O, jaki pająk. Jedna. Kurczę, nie ma pająka. Nie ma pająka. Jedna mała iskra i nie ma, po prostu nie ma. I taka mnie naszła refleksja, że wszystko tak naprawdę w tym materialnym świecie jest tak mało trwałe. Gdzieś zatapiamy się na zewnątrz, zapominając o naszych środkach. Dzisiaj jest, jutro nie ma. Miliony płoną, miliony maszyny, różne rzeczy. Przykre to jest, ale też właśnie pojawia się refleksja. Sygnał straży pożarnej. Mnóstwo ludzi na ulicy, bo to wioska, kochani, ja sama byłam. I takie właśnie doświadczenie. Smród. Wszystko leci na wioskę. Mam nadzieję, że już ugaszone, że nikomu się nic nie stało. I tak przyjechałyśmy tutaj do, tak jak powiedziałam, do właścicielki tego domu. A w zasadzie do jej brata, bo ona tutaj gości. I poszłam pod huśtawkę poszukać mojego serduszka. Nie miałam oczywiście żadnego magnesu. <laughs> Nie miałam, ale poświęciłam troszeczkę mojego czasu, żeby popatrzeć. I to tak jest, to co na zewnątrz gdzieś ginie. Może tak miało być. Może właśnie to serduszko ma swoje miejsce tutaj w tym lesie. Może właśnie tak. I może właśnie tak. Hm. Doświadczenie jest jakie jest. Każdy zdobywa swoje w drodze. Czasami lekkie, czasami trudne, ale powiem wam, że zdaję sobie sprawę, że to prezent od mojego Olusia, że to prezent dla mnie. Ale nie było mi tego tak, nie było mi tego żal. Tak jakby miało się to wydarzyć. Zawsze mogę kupić drugie serduszko i wygrawerować. I poprosić Olusia, żeby dał mi to raz jeszcze. I I tak, i tak, tak, kochani, upływają dni mojego urlopu. Czas biegnie nieubłaganie. Zmieniają się decyzje jak w kalejdoskopie. Wszystko to, co było zaplanowane, gdzieś się rozmywa. Mój wyjazd nad morze z Mirką też nie dojdzie do skutku, z tego względu, że no, Mirka potrzebuje tam zostać około tygodnia, a dla mnie ten czas tygodniowy jest za długo, bo ja mam jeszcze tutaj do pozałatwienia parę spraw. Może na dzień lub dwa wyskoczę nad morze i byłoby to fajnie. I, i dzisiaj też mam fajne spotkanie na kawę z Anią. Widzę się wieczorem, a w zasadzie po południu. <laughs> Po południu już jest popołudnie, ale trochę późniejszym popołudniem. Kurczę, gdzieś weszłam w pająka. Hmm. Wychodzę zatem na ścieżkę. Pójdę raz jeszcze dookoła tego magicznego domku. Może też Joasia, kochani, też Joasia tam szuka teraz serduszka. Może będzie miała więcej szczęścia niż ja. Może Olek odnajdzie serduszko. O, krzyczy, krzyczy, słychać go. I tak jak człowiek jest już w takim miejscu, gdzie ten hałas zewnętrzny milknie, totalnie milknie, to już by teraz trzeba było tylko usiąść w tym bujanym fotelu, zamknąć oczy i poddać się jakiejś medytacji. Poczuć, tak naprawdę poczuć, co pojawia się w ciele, która część ciała się odzywa, co ma do powiedzenia, co ciekawego się dzieje we mnie, czemu akurat takie, a nie inne doświadczenia. Dlaczego zdecydowałam się tutaj przyjechać raz jeszcze? Dużo, dużo przychodzi pytań, na które trzeba będzie sobie dać za jakiś czas odpowiedź, albo ona się pojawi, ta odpowiedź. Dlaczego jestem tutaj? Być może właśnie ta Joasia potrzebowała rozmowy w aucie. Tego nie wie nikt. Zobaczymy, jak to dalej wszystko się poukłada. Czas, jak to mówią, czas. Ani nie przyspiesza, ani nie zwalnia. On dla nas jest, a my w tym czasie płyniemy. Dokładnie tak. Jak tam, ciociu Asiu? Coś znalazłaś? O nie. Co ja mam ci wytłumaczyć? No dobrze, idę wytłumaczę. Odwrócę teraz do was z tego miejsca. Na żywo to zawsze na żywo. Z tego właśnie tutaj miejsca, gdzie jest fotel bujany. I z tej perspektywy tutaj, zobaczcie, z tej perspektywy ten las. I tam, kurczę, tam, tam Tamto serduszko poleciało. Dokładnie tak jak, jak na okładce mojej książki. I co, znaleźliście? No nie.
Ale, ale nie
A babcia by nam chciała powiedzieć, jak leciała.
Jak ja leciałam? <laughs> Ho, ho, ho. Tak to leciało. Teraz będzie wizja lokalna. Tak. Jak ja leciałam? Ja nawet nie wiem, o co ta bransoletka e, się za, zahaczyła, że ona pękła. No tyle, że poleciała po całej ręce i patrzcie, jak się pięknie zagoiło już. Tylko tyle zostało. Oluś, właśnie tam stamtąd poleciałam.
Gdzie?
O tam, gdzie stoisz. Tam, gdzie stoisz.
Czy tam?
O tam, o tam.
Poleciała.
No ja, <laughs> ja nie wiem, gdzie poleciała. Powiem, gdzie leżała bransoletka. Bo ja jeszcze cały czas nagrywam film.
Czekaj, sprawdźmy.
No sprawdź, no co ma, co chcesz tutaj.
Hmm.
To babcia nam powie, gdzie, le- gdzie leżała bransoletka.
Aha.
To jest inna bransoletka.
Braku, brakuje jednej osoby.
Ozdoby jednej brakuje, bo miałam dwa koliberki, ja mam tylko jeden, też go gdzieś zgubiłam.
Dwóch. A jakie one miały kolor te koliberki?
Dokładnie tu siedziałam i tu poleciałam.
Mhm.
I bransoletka leżała tutaj.
A jakie te kolor mamy?
A serduszko mogło tak naprawdę zrobić pstryk wszędzie.
Mm.
Bo żeby przerwać tak mocną, taki mocny sznurek w bransoletce, to było potrzeba mocnego takiego e, szarpnięcia.
Mhm.
O Jezusie Pański, leci, leci z huśtawki. <laughs> Leci z huśtawki.
To właź, będziemy szukać Oluś pod krzaczkiem może, co? Chodzisz? Opa!
Opa, tak widzicie.
Ale mówisz, że pod choinką?
Tutaj.
Tam jeszcze... Olek mówi, że pod choinką jeszcze nie szukaliśmy.
No to szukajcie pod choinką. Nie wiem, czy tutaj, po, jak ja tutaj upadłam, tu. Czy gdzieś tam pod choinką mogło zasprężynować daleko, tego nie wiem. Tego nie wiem.
Widzisz, Olek?
Szukaj, Olek, może znajdziesz moje serduszko.
Nie. Ale, ale, czekaj, czekaj.
Widzicie, kochani, jak wygląda nagrywanie kroków ku mnie samej.
Widzę je. Widzę je. Widzisz tam to żółte?
Tak.
Nie ma.
Pięknie jest tutaj, prawda? Można tutaj siedzieć.
Tak. To moje żółte.
Co szukasz? Tam komary cię gryzą. Czy jeszcze do ciebie nie doleciały komary?
Tam!
Tam nie, tam są bagienka już, tam nie można przejść.
Krzywy, Oluś.
Tam jest woda.
A tam?
A tam można iść. A tam są bagienka dookoła, są bagienka.
Znalazłem naszego złodzieja. To Biedronka.
<gasps> Biedronka, Biedronka.
Mogę
I chyba dalej już nie pójdę. Będę tutaj czekała, aż oni się pokręcą.
Komary gryzą, nie?
Gryzą bardzo, bo właśnie po deszczu i dlatego gryzą.
Albo, albo sobie stałem.
I może dzisiaj też będzie krótki film.
Może będzie krótki. Zostało mi niecałe dwa giga, kochani. Jutro, jutro przywraca się, przywraca się moje pięćdziesiąt. Także dzisiaj mam nadzieję, że zmieszczę się w tych paru gigach, żeby ten film jeszcze wgrać. A tutaj tak, jakby to powiedziała inna Joasia. Balans, równowaga, yin i yang, męska i żeńska energia. Tu jest, kochani, tak pięknie, tu naprawdę nie ma myśli. Choćbym nawet chciała coś powiedzieć, jakiegoś wzniosłego. To takie bycie już jest tą wzniosłą chwilą i tak naprawdę nie trzeba szukać gdzieś w głowie czegoś, żeby powiedzieć. Po prostu trzeba być.
Ale chyba coś tu jest.
Trzeba być. Usiąść sobie, rozpalić ogień.
Musimy je znaleźć szybko.
Chodź, Olek.
Ale, ale
Znaleźć. Co byś chciał, Olek, znaleźć?
złoty babci.
No nie, no widzisz, no nie udało się znaleźć. Kupimy nowe serduszko, tak?
Nie.
Tak? Dasz mi potem nowe serduszko, okej? Okej. No. A to serduszko niech zostanie w zielonym lesie. Może komuś się przyda.
A może komuś nie i oddać ci?
A właśnie, a może ktoś znajdzie i mi odda.
Leśne duszki.
Jakiś leśny duszek mi odda. Zobaczę, pomału, bo bardzo ślisko tam jest. Bo są mokre schody.
Zadzwonimy do ciebie, okej?
Co zasłonisz?
Dzwonki.
Ach, dzwonkiem chcę zadzwonić. No właśnie, dzwonkiem. Zawsze jakaś atrakcja się znajdzie i dla dzieci. Jak nie dzwonek, to huśtawka. Jak nie huśtawka, to dzwonek. <laughs> A jak nie jedno i drugie, to na pewno się coś jeszcze znajdzie. I mogłabym tu, kochanie, być. No, chodź, zadzwoń dzwoneczkiem. Chodź. Dobrze, że przestało padać, zupełnie inaczej się już chodzi. Wtedy, kiedy nie ma. Można sobie usiąść, posiedzieć, zadzwonisz dzwoneczkiem. Fajnie, nie? Podoba ci się tutaj?
Tak.
Mi też, bardzo. Dobra, już, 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 już. A cioci Asi się tu podoba? Ciocia Asia zna to miejsce bardzo dobrze.
Bardzo.
Bardzo dobrze. Bo to ciocia cioci Asi. <laughs> Tak, kochanie, ciocia Zosia. Przepięknie. Coś jeszcze powiemy? Czy kończymy nasze nagrywanie? Olek?
Tak.
Czy jeszcze coś pokażemy?
Dzwonek rysuję to. Moje serce.
Tylko, tylko ten dzwoneczek jest taki, wiesz, z porcelany. Tak trzeba trochę może delikatniej dzwonić, żeby kot się nie wystraszył i nie uciekł.
Tutaj, kochani, nie oprowadzałam was nigdy tutaj, bo nie było takiej okazji, bo jak trwają warsztaty, to jesteśmy zajęte czymś innym. A tutaj jest naprawdę tak pięknie. Można sobie usiąść w drewutni. Można porąbać drewienka do kominka. Tak pięknie jest tutaj.
Znalazłem serduszko.
Jakie znalazłeś serduszko?
Znalazłem.
Z kamyczka.
Co?
Z kamienia?
Serduszko normalne.
Normalne serduszko. No, jakieś serduszko zawsze się znajdzie. Tak jest tutaj pięknie. I tyle, tyle fajnych rzeczy. I motyle, i krwawnik, i stokrotki. Dużo pięknych rzeczy tutaj jest. I ten taki właśnie artystyczny nieład, jak ja to mówię, ma swój urok. Dlatego to miejsce tak przyciąga. Dlatego, no nie dla każdego. Ten, kto lubi właśnie takie magiczne miejsca i lubi chodzić sobie boso, gdziekolwiek, gdziekolwiek nie stąpniesz, żeby być na bosaka. To jest właśnie ta magia. I taka dzisiaj moja refleksja i takie doświadczenie. Jak już się Olkowi tutaj podoba, to jest okej. Co znalazłeś? Starą matę.
Co?
Starą matę znalazłeś.
Mhm.
Tak wygląda refleksja. Coś się pojawia.
Ale jeszcze gdzieś moje serduszko.
No jakie serduszko? Nie ma serduszka, Oluś. Znajdziemy. Kupimy inne serduszko. Dasz mi inne serduszko. Ja kupię, a ty pójdziesz ze mną do złotnika i wyryjemy tam te sławetne słowa sięgnij gwiazd M Viridi. Ja i tak sięgam gwiazd, bo mam takie kochane dzieciaki i takie żuczek, żuczek i takie cudowne wnuki.
Uważaj na słucha.
Czyż trzeba co innego, żeby sięgać gwiazd, żeby człowiek był zadowolony? W październiku, podejrzewam, już będzie czarne winogrono. Nie wiem, czy to jest tak, jak ja mam w ogrodzie, ale jest. Będzie dobre do zjedzenia. Pod nogami koniczyna, która teraz myje moje stopy. Wysoka trawa. Muszę parasolkę zabrać, poczekajcie, poczekajcie.
A ja wezmę go.
Bo nie wzięłam. I tak wracamy. Idziemy jeszcze trochę może wypić kawy. Zjedliście już wszystkie lody?
Nie.
No to jeszcze może ja nie, ale Asia może jeszcze loda. I będziemy wracać, co?
Lodów latem nie odmawiam.
Nie. <laughs> Będziemy wracać, bo ja z Aniulą jestem umówiona na kolejną kawę, na kolejne refleksje, które się gdzieś tam stworzą w drodze.
Dobrze.
Mówiłam, że krótko, nie? Tak to jest. Jak, jak opisuje się życie, jak to trudno opisać życie, bo życie po prostu trwa i nie ma co, nie ma co opisywać. Po prostu trzeba przyjmować to, co przynosi droga. Mrówkę, serduszko, z kamienia serduszko, padający deszcz, Olka grającego na dzwoneczku. I tyle dzisiaj z mojego czterdziestego czterdziesty pierwszy dzień kroków ku mnie samej. Wyzwanie roczne. Minął już miesiąc, rozpoczął się drugi. Tak pięknie można, można iść nie licząc tych dni. One po prostu mijają. Idzie kotek. Idzie kociuś. Pokażesz? Oj miał, chodź, pokażesz się nam tutaj trochę. Zobacz, idzie do ciebie kot. O, zobacz jak miał, czy słyszysz? O, chodź, no nie wiem, może się chce z nami przywitać, chodź. No chodź. Chodź. No chodź, cześć. Cześć. No patrzcie. Je.
Nie, do mnie nie.
Ale mokry. Dotknij, zobacz, jaki mokry jest. Cały mokry jest. Uff, komary. Cały mokry jest. Oddasz, nie bój.
Nie, do mnie nie.
No nie bój się kota, no co ty.
Do mnie nie.
No już się teraz łasić będzie kotek. Bo jak jest znajomy kotek, to się będzie łasił teraz.
Do mnie.
No nie chcesz kotka? On pójdzie tam do domu, tam ma jedzenie włożone. To sobie zje. Chodź, idziemy, bo komary gryzą. Idziemy. Mówię wam, do jutra.